Co jest? Co się dzieje? Kto do mnie dzwoni o tej godzinie? Serio? Jest dwunasta, już dwunasta godzina. Ej, to jest prawie połowa dnia. O nie, kto to może dzwonić? O, tutaj mam pieniążki porozrzucane w zasadzie. Słuchajcie, jestem mega bogaty, ale uwaga, idziemy tutaj. Ktoś tam jest za drzwiami, słuchajcie, ja zaraz otworzę, ale najpierw pamiętajcie o jednym. Startują moje nowe kanały. Spójrzcie tylko na to, Majki Plus. Serdecznie zapraszam na Majki Plus oraz na Majki Gry. Do subskrypcji was serdecznie zapraszam, bo startują nowe kanały z zupełnie nowymi rzeczami. Będzie się bardzo dużo działo, ponieważ będą tam moje szalone fanki i to wszystko będzie w nowej odsłonie, więc zapraszam i pamiętajcie też o sklepie smajsą kropka p l, bo są tam bluzy i koszulki z moimi szalonymi fankami. A teraz otwieramy. Uwaga, łapka w górę i otwieramy. Trzy, łapeczka w górę, dwa, łapeczka w górę, kto to może być? Jeden i otwieram! Uuu, oj!
Dzień dobry, tutaj starsza antyperspirantka Elżbieta. Podobno pan tutaj ukradł pieniądze.
Dzień dobry, pani Elżbieto. Ja pieniądze? Nie, nic nie ukradłem. Możemy wyjść z tego domku. Nic tutaj nie ma, proszę panią.
Ja mam nakaz przeszukania, proszę pana.
Co? Nakaz przeszukania? To nie jest za dobry pomysł, wie pani?
Tak, ja tutaj wszystko przeszukam, zobaczę, co pan tutaj trzyma wszędzie. Mhm, mhm.
Nie, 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 proszę tylko nie na górę, proszę tylko nie na górę.
O, o proszę, a co tutaj się znajduje?
To są pieniądze stare, znalazłem je w skarpetce. Ja naprawdę jestem niewinny.
Tak, w skarpetce? A mi się wydaje, że pan to wszystko ukradł.
Nie, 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 to nieprawda, to nieprawda, muszę iść do toalety i to jak najszybciej do toalety. Słuchajcie, ja naprawdę zabrałem te pieniądze.
Proszę pana, nie ma teraz czasu na toaletę.
O, o, to wie pani co?
Nie ma teraz czasu na toaletę, zapraszam ze sobą do radiowozu.
Do radiowozu, ale za co?
Proszę pana, ukradł pan pieniądze, musi pan iść do więzienia.
O nie, ja nie chcę iść do więzienia, ja naprawdę jestem niewinny, no. O.
Nie jest pan niewinny, ja wszystko widziałam, zapraszam do wozu.
No dobra, dobra, już wchodzę do wozu i możemy jechać. No nie, a trzeba było tego banku nie obrabywać, no nie. Panie policjantko, ja naprawdę jestem niewinny, proszę mnie zostawić, no. Ja tego naprawdę nie zrobiłem, ten obrabowany bank to nie byłem ja, na serio, ja tego nie zrobiłem.
Proszę pana, to skąd się wzięły pieniądze? Proszę mi nie okłamywać, naprawdę.
Pieniądze się wyczarowały, albo nie wiem, krasnoludki przyniosły. O, krasnoludki przyniosły, krasnoludki.
Krasnoludki akurat są na wakacjach, więc niech pan nie ściemnia, zapraszamy.
A, to pani wie o tym, no dobra, w porządku, więzienie miłości. Dobra, to chyba jest taka ulica, chyba tak się nazywa ulica, ale tu jest różowo.
Tak, zapraszamy, zapraszamy. Proszę bardzo, proszę tutaj stanąć.
Okej, dobra. D- dobra.
Muszę tutaj wszystko sprawdzić. Jak ma pan na imię?
Majki z bajki ja jestem, takie jest moje imię.
Tak, Majki z bajki, dobrze. Mhm. Gdzie pan mieszka?
Ja gdzie mieszkam? Na Smajlandii. Oczywiście, że mieszkam na Smajlandii.
Dobrze, no mieszka na Smajlandii i obrabował bank.
Co? Nie, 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 nie.
Tak, obrabował pan bank, proszę bardzo, zapraszam, tutaj jest pana cela.
Moja cela to prysznic, proszę panią? Chyba pani żartuje.
Tak, pan będzie się tutaj mył i zmywał wstyd, że pan okradł bank.
No nie, no naprawdę, ona mówi mi takie rzeczy, przecież ee, to było tylko marne milion, milion, milion złota, milion kasy, <laughs> hihihi. Ale no dobra, no cóż, to może się ostatecznie umyję jakoś tutaj, uwaga, a zimna woda, no nie, ale mi, ale mi zimno w głowę, ale dobra, muszę się umyć z tego, pi, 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 myjemy się, myjemy się, dobra, zakręcam, umyty jestem, trzeba wodę oszczędzać, dlatego zamykam od razu. Halo, umyłem się, proszę panią.
Tak, już pan się umył? A niech pan da powąchać.
No pewnie. Nie, co jest? No i co? No nie, dobra, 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 to jestem umyty.
No, trochę pan jeszcze podśmiarduje, ale to nic.
Nieprawda, to moje perfumy takie były. Dobra, co teraz, proszę panią? Dobra, następny pokój. Co tutaj jest?
Proszę, tutaj mogę pana zaprosić, żeby pan tutaj usiadł ze mną.
Aha, ale pokoik. Aha, i napił się kawy, tak? Dobra, nie mogę usiąść na tym krześle, jest dziwne.
Tak, napij się ze mną kawki.
Dobra, ciasne to krzesło, ja sobie tutaj na nim tak, o, ukucnę. Na kawki? To, to, czyli jestem niewinny, tak? Że mogę pić kawkę, proszę panią.
Nie no, po prostu pan mi się trochę spodobał, ale dalej pan okradł bank. I to panu nie ujdzie na sucho.
Co? Ja się spodoba... Ja się spodobałem pani? Dobra, to bardzo dziwne, ale w porządku. Czemu ta policjantka mnie podrywa? Nie, jak myślicie, ona mnie podrywa? Weźcie, napiszcie w komentarzu tak lub nie. Będę przypinał serduszka, bo ja o niczym nie wiem, dobra. Wie pani co? Ja muszę iść bardzo do toalety. Muszę skorzystać z toalety. Czy jest taka...
Do kibelka? No dobrze, to zapraszam za mną, ale muszę mieć ciebie na oku.
Tak, tak. Do kibelka. Dobra, w porządku. Niech mnie pani ma na oku. Teraz idziemy tylko dokąd.
Proszę, zapraszam, zapraszam.
O, co jest six seven w więzieniu? Jak? Dlaczego on jest w więzieniu? six seven, co ty żeś narobił najlepszego, że siedzisz w więzieniu? Ej, wy znacie six sevena czy nie? Bo jestem bardzo ciekawy. Dobra, proszę panią.
Proszę nie rozmawiać z współwięźniami, tutaj zapraszam. Będziesz sobie tutaj spał.
A to są inni? Stitch! Jakim cudem pani zamknęła Stitcha w więzieniu, no? Przecież on był niewinny.
Bo ukradł mi kanapkę.
Co? Ukradł kanapkę pani Stitch? O nie, Stitch sobie teraz śpi.
Tak.
Kto tutaj jeszcze jest? Dzień dobry, panie mięśniaku. Uuu, pan mięśniak chyba tutaj jest długo w więzieniu już, cóż. A tutaj mamy <gasps> królową pszczół.
Tak, on od urodzenia tutaj siedzi.
Patrzcie na to. Znacie królową pszczół? Spójrzcie, ona tutaj jest. Nawet królową pszczół pani zamknęła?
Tak, bo mnie kuje.
Okej, aha, kuje pan, dobra, nieważne, a tutaj jakiś czarny charakter siedzi, dobra, czyli... Ale ja nie chcę iść do celi, ja jestem niewinny, proszę pani, ostatni raz pani mówię.
No ale sam mówiłeś, że chcesz iść do kibelka. Tutaj masz, proszę bardzo, wiaderko i łóżeczko.
Wiaderko mam robić do wiader... Ej, może mi pani otworzyć? Halo, może mi pani otworzyć tutaj, bo ja nie chcę, nie chcę być w więzieniu.
A dlaczego miałabym otworzyć? Jesteś bezpieczny.
Ale ja jestem niewinny, ja nic nie zrobiłem, a tak naprawdę to zrobiłem.
Widziałam te pieniądze, mnie nie oszukasz.
Ale ja chciałem na biedne kotki je oddać i biedne pieski, wie pani? Takie, żeby, żeby się nimi zaopiekować.
Ale nie wolno okradać.
<laughs> No dobra, dobra, nie wolno okradać, wiem. To pani poczeka chwilę, a ja wam pokażę. Patrzcie na to!
Majki Plus oraz Majki Gry. Zupełnie dwa nowe kanały. Serdecznie was zapraszam do subskrypcji tych kanałów, bo będzie się tam bardzo, bardzo dużo działo. Spójrzcie tylko na to, jak one wyglądają. Subujcie i napiszcie mi komentarz, czy zasubskrybowaliście ten kanał, bo tu będzie naprawdę mega jazda. A teraz, jak się stąd uwolnić? Jak ja mam się stąd uwolnić? Stitch? Stitch? Ps, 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 ps. Nie, Stitch śpi twardo strasznie. Co to jest za dziura? Ej, poczekaj. <gasps> Ej, to jest jakaś dziura, dziursko tutaj jest, ale zaraz, to, tam, tam nic nie ma. Ciekawe, co tutaj było. O, pani przyszła, co pani tutaj ma zaraz, co to jest?
Przyniosłam ci trochę ciasteczek.
Ciasteczek, ale dlaczego one są w kształcie serduszka? Serio, one są w kształcie serduszka, o, o.
No bo jesteś taki przystojny i w ogóle mi się zlotowałeś trochę.
Co? Ja jestem przystojny. Mm, malinowe.
No ja lubię trochę takich niegrzecznych chłopaków.
Co? Ale ja jestem przecież bardzo grzeczny, proszę panią, ale ja chciałbym...
Przecież ukradłeś bank.
Ja chciałbym zjeść czegoś normalnego, wie pani? Czegoś takiego normalnego, jak kurczak na przykład, ale malinowe ciastko są pyszne, ja uwielbiam maliny, to mój chyba ulubiony owoc. A wy, wasz jaki jest ulubiony owoc? No weźcie mi napiszcie. Może jabłko? Czy... Czekajcie, widzę. E, twoim ulubionym owocem, twoim ulubionym owocem jest tak, gruszka, gruszka, wiedziałem, gruszka, twoim jest jabłko, e, a ty, co właśnie teraz dajesz łapeczkę w górę, to twoim ulubionym... Ej, też jest jabłko, no popatrzcie. O, i maliny, ktoś lubi maliny tak jak ja, ale ekstra.
To proszę, dla widza jabłuszko.
O, nawet pani tutaj wam da. Patrzcie, macie jabłuszko, to, to dla was. Ja wam tutaj położę na łóżeczku i później wam przyniosę. A teraz ja chcę czegoś do jedzenia, mięsa chcę, na przykład ziemniaczków, o, i mizerię. Ziemniaki, mizeria i mięsko.
Ziemniaczków? Proszę bardzo, ziemniaki dla pana. To będzie e, pana jedzenie na przyszły tydzień.
Ale ja nie chcę jeść tutaj, ja chcę zjeść na stołówce, jest taka piękna stołówka tam za panią, no.
No dobrze, to w takim razie zapraszam, ale nie rozmawiaj tam z nikim.
Jupi, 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 stołówka, ale nikogo tutaj nawet nie ma do rozmowy, proszę panią, no.
Tak, bo zadbałam o to, żebyś był tutaj sam.
A, no nie, co my tutaj mamy?
Nawet powiedziałam kucharkom, żeby poszły, bo ja będę udawać kucharkę.
Serduszka? Aha, czyli pani tu wszystkich ogarnęła, tak? No dobra, ale dlaczego tutaj są serduszka? Spójrzcie tylko na to, aż się normalnie przewinę.
No nie podobają ci się, one są dla ciebie.
Ej, ja chyba nie chcę, nie chcę takich serduszek jeść. To ja już chyba nie jestem głodny, chociaż tego kurczaka bym zjadł. O, ciasto.
A może zjadłeś ciasto, upiekłam je dla ciebie.
Um, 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 dobre, takie bez rodzynek. Ej, ja lubię bez rodzynek jeść. Wy też lubicie bez rodzynek jeść?
Ale jest za to z miłością.
No, z miłością? Naprawdę z miłością?
Tak, sama dodawałam.
Uuu, to ja nie chcę, to ja nie chcę, jeść, ja chcę zjeść kurczaka, dajcie mi kurczaczka. Jakiegoś pyszniusiego z ziemniaczkami, bo tutaj będę skakał po wszystkich stołach i już nigdy nikt nie zje.
Proszę nie skakać po stołach, naprawdę, będę strzelać. A!
I nic mi pan nie zrobi, uciekam, tra la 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 la. Dobra, ucie... O, o.
Proszę się zatrzymać.
O, dobra, dobra, już się zatrzymuję. Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Tutaj jest szkoła.
Co? Szko...
To w takim razie, jak tutaj jesteśmy, to od razu mogę przeprowadzić lekcję.
Nie, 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 ja chcę wyjść. Nie mogę wyjść stąd, no nie, ale ja nie chcę.
Zapraszam do pierwszej ławki.
Nie, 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 ja nie chcę żadnych lekcji. O nie, lekcje, tylko nie to. Tylko nie matematyka. Wszystko zniosę, tylko nie matematykę, proszę panią.
To w takim razie powiedz mi, jeżeli jestem ja, czyli jedna dziewczyna i ty, czyli jeden chłopak, to co się równa wtedy?
Eee, równa się cztery?
Nie! Równa się związek!
O nie! Tylko nie to! O, ja się boję i tak tego zadania tutaj. Nie mam pojęcia, jakie w ogóle tutaj można rozwiązać. sześć razy siedem, aż mnie ciarki przeszły. Przecież to jest, to jest w ogóle niemożliwe do rozwiązania, proszę panią, prawda?
A ja uważam, że widzowie są mądrzejsi od ciebie i wiedzą.
Oni to na pewno, ale zaraz, czy to, to się da w ogóle rozwiązać? Mi się nie chce w to wierzyć, serio. Nie chce mi się <laughs> wierzyć w to, że to się da rozwiązać. Dobra, dla mnie to się równa jedenaście, o, <laughs> a nie jakieś, nie wiem, sześć razy siedem. Co to ma być? Dobra, czy już mogę wyjść stąd? Bo to jest za trudne dla mnie, dla mojej głowy, proszę. Pani mnie uwolni.
Wracasz z powrotem do celi, bo jesteś naprawdę niegrzeczny.
Z powrotem?
Jestem dla ciebie taka miła i, i urocza, a ty mnie tak traktujesz.
To wie pani co, to ja idę, papa, pa, już mogę wyjść z więzienia.
Wracaj do celi!
Co tutaj jest? Czy to są jakieś eksperymenty?
Proszę się nie interesować, wracaj natychmiast do celi!
Patrzcie, tutaj są jakieś badania, jakieś eliksiry tam były.
Nie dyskutuj ze mną!
Dobra, dobra, już wracam, bo ona ma spluwę.
Wracaj natychmiast, bo strzelę!
Dobra, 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 już wróciłem, wróciłem. Okej, w porządku, o, mam jabłuszko tutaj. Może mnie pani już uwolnić? Ja już za długo tutaj siedzę. Siedzę tutaj jakieś chyba dziesięć minut. O nie, to jest stanowczo za długo, jestem za młody, żeby tyle siedzieć tutaj. O, wiaderko, ale ja nie chcę korzystać z wiaderka, ja chciałem do toalety iść prawdziwej. Gdzie pani poszła? Halo, pani mnie już uwolni, no. Ile można siedzieć tutaj w tym więzieniu?
Nie krzycz tak! Popełniłeś przestępstwo, to musisz tutaj siedzieć, a ja będę siedzieć razem przy tobie.
Nie, nie ma takiej opcji, nie ma takiej opcji. Pani patrzy, siup, juhu, spadłem, papa. Pa. Dobra, co teraz, co teraz, co teraz? Gdzie ja się mam kopać tutaj? Szybko, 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 szybko.
Ty, coś ty zrobił? Wykopałeś dziurę?
Nie, ta dziura już tutaj była, proszę panią. O, dobra, nie.
O nie, nie zgadzam się. Proszę bardzo, proszę, wychodzimy na górę.
No dobra, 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 to pani... Ech, ech, nie, obawiam się, że nam się nie uda.
Proszę skakać, wychodzimy na górę.
Nie uda nam się te skakanie. To ja pójdę w dół, zobaczę, czy coś tutaj jest. O.
Nie wchodź w dół, nie ma takiej opcji.
Wow! Co tutaj jest? Ja nie mogę. Pani patrzy normalnie, tutaj jest. O, szybko, szybko, szybko!
Ty, coś ty zrobił? Wracaj do więzienia.
Jupi! Dobra, tutaj trzeba ją... O, patrzcie, pyk. <laughs> Dobra, jest zamurowana i ja teraz se idę.
Spadówę robię, juhu, juhu, juhu.
Wracaj tutaj!
O, o, ona spluwę, dobra, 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 zatrzymuję się, już, już nie będę, już nie będę, po prostu ta dziura tam była.
No nie, wracamy do więzienia i tym razem, tym razem będziesz w najbezpieczniejszej celi, z której nie da się uciec.
Co? Jeszcze bezpieczniejszej? Ale myślałem, że nie ma bezpieczniejszej od tamtej celi.
Proszę bardzo, idziesz do przodu, do przodu.
No dobra, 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 idę, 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 to już, już jestem i co, i gdzie, do która to cela?
Będzie specjalna cela, proszę bardzo tutaj wejść do środka i będzie przebudówka.
Aha. Przebudówka? Ale proszę panią, niech mnie ktoś stąd uwolni, proszę, błagam, halo. Nie, to nie może być taka przebudówka, proszę panią, nie może być taka przebudówka, to, to jest, to jest bez sensu.
Ja panu nie ufam, pan jest tutaj bardzo niegrzeczny.
No nie, niech pan nie robi przebudówki, no już dobra, już koniec, już wystarczy, ja już się tam nie przekopię, już dalej jest beton, no.
Proszę bardzo, jest wzmocniona podłoga, teraz nie uciekniesz i trzeba cię oznakować, bo jesteś niebezpieczny, zakładaj to!
Oznakować? Co to jest? Ej, co to, co pani mi założyła na... O, co? Nie, ja mam strój więźnia na, na sobie i to takiego, o, o, to bardzo, bardzo, bardzo niedobrze. To wie pani co?
A teraz, a teraz musisz przemyśleć to, co zrobiłeś, bo, bo złamałeś mi serduszko i, i nie dostaniesz buziaka za to.
Co? Nie, ja nie chciałem. O, nie, dobra, ona sobie poszła. Muszę stąd jakoś uciec. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Ona nie zauważyła tutaj tego. Stitch wywalił kratę dla mnie. Dobra, uwaga, tutaj przejdziemy sobie tak. Tu jest zamknięte. Tu siedzi ten ziutek czarny, słuchajcie. Ja muszę się jakoś tutaj przedostać. Może mi się to uda. Wiem! Mam pomysł. To jest milion I Q. Uwaga, patrzcie, ja tutaj buduję wiaderko. Mam też wiaderko. Czy mi się wiaderkiem uda na przykład podsadzić? Pimpek! Ej, Pimpek! Co, co tutaj robi ten kot? Pimpek, ej, słuchaj, u, uwolnij mnie, uwolnij mnie, normalnie czekaj. Chodź tutaj, ja pójdę do celi. Tu jak e, Stitch siedzi nie wiadomo za co, to ja mu tutaj zostawię wszystko. Weź, weź mnie uwolnij, Pimpek, Pimpek, nie wygłupiaj się, no weź mnie uwolnij, proszę cię. Jesteśmy kumplami, prawda? Mam dla ciebie jabłko, mam dla ciebie, o, serduszka, bo jabłko, o, o, dobra, super, super. Weź tutaj tą wajchę, musisz ją pociągnąć i, i wtedy nas uwolnisz. Dawaj, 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 no próbuj, próbuj, Pimpek, uda ci się, wierzę w ciebie, Pimpek, Pimpek, dawaj, dawaj. Patrzcie na to, Pimpek tutaj próbuje. Jest, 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 udało się, udało ci się, Pimpek, tak jest, proszę bardzo, serduszka dla ciebie, o, specjalnie. Dobra, i teraz musimy się stąd wydostać i to jak najszybciej. Chodź tutaj powoli, idziemy, idziemy tutaj, zobaczymy, czy ona gdzieś tutaj chodzi. Czekaj, tutaj jej nie ma, tutaj też nie ma. Dobra, uwaga, biegniemy, biegniemy, szybko, szybko, szybko. Uciekamy z tego więzienia i to jak najszybciej. Pimpek, dawaj, chodź, pojedziemy samochodem, weźmiemy jej samochód tutaj policyjny. Uwaga, i wiejemy stąd. Jupi, jupi, Pimpek jedzie, my ciśniemy szybciutko do domu. Co to w ogóle było za więzienie jakieś? Ja nie mogę. Ta policjantka normalnie mnie złapała, a i później dawała mi serduszka, co było naprawdę mega dziwne, ale dobra, wracamy do mojego domku jak najszybciej i już będziemy wolni. Już nas tutaj na pewno nie znajdzie, na pewno nie znajdzie. Dobra, Pimpek, hamujemy, wysiadamy i jesteśmy w domku. Jupi!
A teraz idę do mojej toalety kochanej. Jupi! O, co? Co pani tutaj robi?
Wiedziałam, wiedziałam, że uciekniesz i że cię tutaj znajdę.
O, o. O, o, to, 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 do widzenia, do widzenia, słuchajcie, ja uciekam, bo ta policjantka wbija mi na chatę, a wy pamiętajcie o tym, że są dwa nowiutkie kanały, uwaga, Majki Plus oraz Majki Gry.
Stój tutaj!
Serdecznie zapraszam do subskrypcji kanałów, bo będę tam ja i moje szalone fanki w zupełnie nowej odsłonie, z nowymi grami, pa pa! A jak chcecie więcej filmików z szalonymi fankami, to wpadajcie na mój drugi kanał, Majki Roblox. Kliknijcie tutaj, zostawcie suba, tam jest więcej filmików, machamy wam!
Tak, wbijajcie na drugi kanał Majki, zostawcie suba!
I zostawcie suba.
I tutaj macie jeszcze inne filmiki, klikajcie!